Tłusty Majonez obok mnie, Bartosz Wollert i Kornel Karolak.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Dlaczego jesteś drugi tutaj na okładce tej płyty? Powinieneś być liderem.
Kolejność? No, niekoniecznie. <laughs>
Masz takie możliwości poprzez elektronikę, wiesz.
To prawda, ale uważam, że...
Rytm bardziej dopełnia wszystko, wiesz.
No, nie zgadzam się.
Poszukiwanie dźwięku bardziej dopełnia.
<laughs> Niestety nie mogę się zgodzić, bo uważam, że też naszą dużą zaletą jest to, że jednak perkusja jest na pierwszym planie, czy też współgra z pozostałymi instrumentami, jednym instrumentem w zasadzie, bo syntezatorem, a kolejność, która jest na płycie, jest związana z historią zespołu.
O którą już spytam twojego kolegę. Ja się z tobą zgadzam, podpuściłem cię tylko <laughs> sprawdzając, jak pomiędzy wami układy. Jak to jest z historią tego zespołu?
Historia jest prosta. Razem z moim kolegą, basistą, nagraliśmy pierwszą płytę, która nazywa się Karmin.
Mhm.
I krótko po premierze basista powiedział, że jednak to nie jest jego konik i przestaje grać. Z racji tego, że wcześniej znałem już Kornela, bo razem chodziliśmy do szkoły muzycznej, razem mieliśmy jakieś pierwsze składy jazzowe, poprosiłem go: stary, czy nie chciałbyś ze mną zagrać?
Mhm.
No jest sytuacja taka, no bas, syntezatory, trochę będzie ciężko, ale może się uda. No i udało się.
Nie wiem, na ile niszczysz w ogóle moje myślenie o tym rozwoju twojego zespołu, ale pomyślałem, że po prostu szukałeś takiego człowieka i takiej zmiany w zespole i ta elektronika była ci potrzebna, że rzeczywiście elektroniki szukałeś.
Trochę tak, bo tutaj przy pierwszej płycie mieliśmy faktycznie partię basową, natomiast wszystkie syntezatory dogrywaliśmy już po nagraniu płyty, więc brakowało też takiej nam osoby, myślę, że która by coś nowego, świeżego wrzuciła.
Mhm. Mhm. Z elektroniką dzisiaj jest tak, że każdy ją słyszy i każdy ją poznaje i każdy jej dotyka. Na jakie masz doświadczenia z grania takiej muzyki wcześniejsze? O tej płycie będziemy mówić. Tłusty Majonez, Niezłe bagno.
Mhm.
Jakie miałeś wcześniej doświadczenia muzyczne?
Jeżeli chodzi o elektronikę, to żadne.
Mhm.
To było moje pierwsze podejście do szukania brzmień, do szukania tego, żeby brzmienie oddawało jakąś konkretną atmosferę czy klimat i opowiadało historię, czyli pasowało do historii, która jest związana z płytą. Wszystko zostało zrealizowane na jednym instrumencie, także dużą część czasu w ogóle zajęło nam poszukiwanie brzmień takich, które będą w pełni oddawać to, co...
Czyli z dużego eksperymentu tak naprawdę to wynika, tak? To co się stało z podstawą?
Tak, zdecydowanie.
Bo jakąś podstawę musieliście mieć do poszukiwań i do opowiadania historii. Co mu powiedziałeś, że czego szukasz, co chcesz opowiedzieć?
No i tutaj się zacznie historia, bo generalnie jak i pierwsza płyta, jak i ta płyta, czyli Niezłe Bagno, to są koncept albumy, czyli danym albumem opowiadamy daną historię.
Mhm.
Pierwsza płyta opowiadała o astronaucie, który wyruszył w wyprawę w kosmos. Rozbił się na planecie Karmin i tam jego dalsze przygody opowiadamy właśnie muzą. Płyta kończy się w ten sposób, że jest wielki wybuch, nie wiadomo, czy on przeżył, czy nie. Natomiast Niezłe Bagno opowiada o dinozaurze, mieszkańcu tej planety, który przemierza planetę i spotyka i dobre, i złe postacie. Tak to wygląda. I to jest historia, tak na krótko.
Ja tylko muszę spytać, dlaczego dinozaur, a nie na przykład ten bohater z pierwszej płyty dalej, bo nagle się okazuje, że się wygrzebał.
A już ci powiem, bo zostaliśmy jeszcze w międzyczasie pomiędzy pierwszą a drugą płytą, zostaliśmy zaproszeni do kompilacji Generacja Jazz.
Mhm.
I tam nagraliśmy jeden kawałek jeszcze z ówczesnym basistą, którego nazwa to jest Tricera Diplodocus. I to jest właśnie, a właśnie Niezłe Bagno jest opowieścią o tym dinozaurze.
Mhm.
Więc chcieliśmy tutaj zrobić płynne przejście od Karmin do Niezłego Bagna. No i tak na dobrą sprawę te albumy to są, tak jak wcześniej wspomniałem, to są koncept albumy, opowiadamy historię, w związku z tym każdy utwór ma inny klimat, opowiada troszkę o innym miejscu.
No czas się zmienia i miejsce. Ja to rozumiem, wrócimy do tej historii.
Dokładnie tak.
Natomiast tu mnie interesuje coś zupełnie innego, bo to, co odczuwam, jakiś background jazzowy sam w sobie, mogę powiedzieć jest, ale na ile jest to jazzowe? Jest to muzyka improwizowana tak naprawdę, a nie sam w sobie jazz czy stricte muzyka jazzowa. Macie takie doświadczenia jazzowe za sobą? Masz takie doświadczenia? Typowo jazzowe?
To właśnie nawiążę do wcześniejszej mojej wypowiedzi i już wcześniej mieliśmy jakieś składy jazzowe, gdzie faktycznie graliśmy stricte standardy.
Mhm. Mhm.
Najpierw w kwartecie, później w trio. Totalnie na zasadzie standardów, razem z Kornelem zresztą graliśmy.
Okej, to już właściwie odpowiedziałeś za niego także. Ale wiecie, co mnie interesuje? Interesuje mnie, na ile porzucacie to, nie jest to wam potrzebne, bo szukacie innej muzyki, innych opowieści i zupełnie inne rzeczy robicie, a na ile gdzieś jeszcze te doświadczenia i w ogóle sam warsztat grania takiego jazzu wpływa na to, jak dzisiaj sobie komponujecie i myślicie o tym, Co można przełożyć jak na elektronikę, na bębny, na cokolwiek. Jak to jest u was?
Mhm. W pełni się zgadzam z połączeniem kwestii edukacji kierunku jazzowego i warsztatu.
Mhm.
Myślę, że to jest jedna z takich ważniejszych rzeczy, czyli uczymy się dalej, bo studiujemy na Akademii Łódzkiej, na kierunku jazzowym, właśnie po to, żeby zwiększać warsztat i potem wykorzystywać go przy nagrywaniu kolejnych albumów czy utworów.
No bo żeby opowiadać historię, to bardzo szczegółowo trzeba to robić i myślę, że bardzo dokładnie też właśnie, chociażby mierzenie czasu jest bardzo jazzowe, prawda, w tym podejściu, ale też mówimy o eksperymentowaniu, że z eksperymentu coś wynika, zwłaszcza ta elektronika dla ciebie, prawda?
Tak.
Coś musi być jednak powiedziane pomiędzy wami, zanim zaczynasz szukać i dobierać te dźwięki i barwy. Co sobie powiedzieliście przed nagrywaniem?
Mhm. Przede wszystkim powstała historia, czyli szkic całej historii tego dinozaura i prosty przykład, utwór, który był naszym pierwszym singlem do tej płyty, czyli Ropuch. Najpierw była dyskusja, czyli co chcemy oddać, jaki klimat.
Mhm.
Stąd brzmienia, które zostały tam użyte, które gdzieś tam wprowadzają w taki klimat właśnie bagna, czy gdzieś tam w połączeniu z wodą.
Mhm.
To też był wynik naszej dyskusji, no i świadomej decyzji, że tego poszukujemy, takiego klimatu akurat w tym utworze.
No tak, nie wszystko jest dosłowne, na szczęście muzyka może to abstrakcyjnie opowiadać, ale zwrócę się, opowiadając o tytule, Niezłe bagno. Niby z jednej strony to jest historia, to dotyczy historii, ale też jest ocena jakiejś muzyki, bo niezłe to małe słowo na przykład, więc bawicie się wszystkim. Konwencją można się bawić, ale też trzeba na poważnie do pewnych rzeczy podejść, to znaczy wykazać się warsztatem. Z eksperymentu może wynikać dobro i zło. Eksperymentem może zająć się człowiek, który nie zna się na muzyce, a mu się uda dzięki temu, że ma elektronikę, prawda? Ale to słychać, czy ktoś komponuje, czy się po prostu bawi, jest eksperymentem. Więc ile prób jeszcze później wykonaliście, żeby to zabrzmiało tak, jak to brzmi tutaj?
No, to jest bardzo ciekawa rzecz, bo generalnie cały album został nagrany w jeden weekend.
Mhm.
I
I to jest bardzo jazzowe podejście moim zdaniem.
to jest bardzo jazzowe. To było na takiej zasadzie, jest piątek, rozkładam mikrofony, opiąłem perkusję. Przyszliśmy w sobotę na 4 godzinki, świeża głowa, usiedliśmy, porozmawialiśmy, zagraliśmy, nagraliśmy. To samo w niedzielę i tak właśnie powstał ten album.
Mówiłeś wcześniej o tym, jak wyglądał skład poprzedni.
Tłustego i teraz wydaje się, że jeśli chodzi o porównanie tych dwóch płyt, to tak wiele się zmieniło, również w twoim podejściu, czym ma być ta twoja muzyka i ta historia, którą opowiadasz, wszystko właściwie zmieniłeś. Tak jakbyś obrazy malował, nie? I już, i następny. Muszę być zupełnie innym artystą, z zupełnie innej półki.
Trochę tak, pierwsza płyta w ogóle była bardzo...
Bo to nie tylko zmiana instrumentarium, nie?
Tak, pierwsza płyta była bardzo zaplanowana i bardzo, bardzo mało wychodziło improwizacji od nas. Bardziej to były dosłownie, były poukładane klocki na tej zasadzie i to nagraliśmy też w takiej formie.
To prawda, matematyczna płyta. Tak.
Tutaj była czysta improwizacja i to, co gdzieś tam w nas buzuje.
I dlatego pomyślałem, że pomimo pozorów, chociaż porzuciłeś tamtą myśl, to znakomicie, że udało się tamtą płytę zrealizować, bo to dało ci podstawę do myślenia, uwolnię się zupełnie, bo to nie ma sensu akurat takiego matematycznego rozważania, czym jest muzyka, prawda?
Trochę tak, to prawda, zgodzę się.
Tak to odczuwam. Ale też zastanawiałem się i muszę ciebie o to spytać, na ile ty uwolniłeś właśnie swojego partnera w tym duecie, bo myślę, że bardzo wpłynąłeś na to, jak brzmi ta płyta. I to nie myślę tylko o samym produkcyjnym aspekcie wykonania tej rzeczy.
Ja myślę, że
Ile dyskusji, ile jeszcze, wiesz, mogłeś go przekonywać? Jak to wyglądało?
to nie do końca tak było, czyli my jakby naszą dyskusję na temat muzyki zakończyliśmy na tym, co chcemy przekazać i co chcemy opowiedzieć i też oczywiście kwestia tych brzmień. Natomiast pozostałe rzeczy, czyli to, w jaki sposób my to zagraliśmy, jakie są poszczególne części utworów, jaka jest dynamika, jak ona się zmienia, to wychodziło na bieżąco.
Mhm.
Czyli to było po prostu dokładnie.
Potrzeba chwili, tak? Emocja, intuicja. Ale na jakichś wzorach się upierałeś właśnie?
I myślę, że to jest...
Eksperymentując, myślałeś, o, ktoś tam tak próbował, to ja też spróbuję?
Nie, nie.
W ogóle miałeś takie doświadczenia, czy takie porównania gdzieś w sobie?
To było
Czego się nasłuchałeś?
gdzieś tam, jeżeli chodzi o budowę utworów, tak, typu zwykłe standardy jazzowe, gdzie mamy części A, B, A i tak dalej, gdzie one się zmieniają, gdzie zmienia się też ich klimat.
Pytam wprost. Jasne, jasne. Mhm.
I to myślę, że gdzieś tam jest głęboko też we mnie.
Ale elektronika potrafi pięknie wydłużyć to AB i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Czasem się można bawić w zupełnie inny sposób.
Mhm. Czy dla mnie w ogóle bardzo istotne w muzyce, nie chcę zaryzykować stwierdzenia, że najważniejsze, ale bardzo istotne właśnie są zmiany dynamiczne, czyli to, żeby trochę słuchaczem poruszyć jego emocje.
Mhm. Mhm.
I to chcieliśmy zrobić w tych utworach, czyli zmieniać tą dynamikę.
Mhm.
I to było moim zdaniem super, że robiliśmy to razem, w tym samym momencie, nagrywając właśnie ten album w jeden weekend.
Okej.
i kontakt między nami uważam, że jest naszą ogromną wartością.
To główne umówienie się między wami, moim zdaniem podstawa do tego, jak to zostało zagrane. Wpływał na ciebie? Odczuwałeś nagle, że o, coś innego powstaje, właściwie o tym nie myślałem albo intuicyjnie nie chciałem iść w tym kierunku, a jednak pójdę, bo to jest fajne?
Trochę. I tak, i nie. W sensie tak, jak najbardziej, oczywiście. Natomiast były takie momenty, jak teraz sobie sięgam gdzieś tam pamięcią, że na przykład kurczę, a spróbujmy z tym brzmieniem, a jakby troszeczkę więcej tego, tamtego, o, dobra, i już mam to. I gdzieś w głowie już miałem jakiś zarys na przykład rytmu, który by pasował do tego danego utworu, a co się później działo w tym utworze, to już...
Mhm. No wiesz, tak z pozoru oczywiście łatwiej masz, w momencie, kiedy słyszysz tą elektronikę, dobierać po prostu poszczególne dźwięki, pojedyncze nawet dźwięki, prawda, ich poszukiwać, dopowiadać do tej historii coś. Chyba trudniej w tym momencie jest stworzyć płaszczyznę do rozważań, czyli elektronikę znaleźć taką, która taką płaszczyznę właśnie stworzy. I myślę, że to jest dopiero wypracowanie i później można już improwizować, tak?
Dokładnie tak.
No, to jeżeli już mówimy o tej historii i o takim podejściu do tej historii, no to spotykacie się na 4 godziny i ta historia mogła się zmienić, chociaż sobie powiedzieliście, to o tym będzie i tak dalej. No mogła się zmienić, musicie przyznać. Jakie granice gdzieś nieprzekraczalne były dla was, albo co było niepodważalne, żeby historia jednak się toczyła w taki sposób i oddawała historię, którą sobie wymyśliłeś?
No to był właśnie... No to jest dobre pytanie. To był...
Wiesz, sama improwizacja, zdajemy sobie sprawę, mogłaby doprowadzić, że później posłuchaliście i mówicie, o nie, to nie jest historia dinozaura, to jest historia tam jakaś inna.
Mhm. Nie, no myślę, że wspólny ten zarys tej historii faktycznie wpłynął na to, co my graliśmy.
No właśnie pytam, które akcenty były niepodważalne? Trzeba było do tego punktu dojść, on musiał zabrzmieć.
To jest dobre pytanie. Nie jestem w stanie odpowiedzieć na nie, tak jak mam być szczery.
Ale pytanie pozostaje, może ty potrafisz odpowiedzieć na to pytanie.
Znaczy fundament historii był
No widzisz, był.
no był, bo był zarys historii, mieliśmy cały ten koncept podróży tego dinozaura po planecie, natomiast pewne rzeczy też wychodziły w trakcie.
No był, bo jakby...
Pamiętam taką sytuację, gdzie w sobotę podeszliśmy do jednego utworu, który w niedzielę stał się innym utworem.
Mhm.
Czyli tak naprawdę ciężko mówić o granicach, bo tworzyliśmy coś nowego, więc
No ale stał się innym utworem, ale uznaliście, okej, może też tak to być, tak?
tak, dokładnie.
I tak to nie zmienia samej historii.
Dokładnie.
Mhm. Ubarwił tylko, jak rozumiem.
Mhm.
Zadam wam trudne pytanie, ale może znacie już odpowiedź, może już nad tym się zastanawialiście.
Oho.
A po co stworzyliście tą historię?
A czemu nie?
Nie, no to jest dobra odpowiedź oczywiście, ale jestem akurat tak ciekawski, że będę dopytywał, nie?
Czemu stworzyliśmy?
Jest jakiś sens, istota jeszcze, może przeze mnie nieodkryta, dlaczego ta płyta ma opowiadać mi tę historię tego dinozaura?
To jest co inaczej, koncept album.
Jakąś refleksję mam z tego wysnuć? Nie wiem. Spojrzeć na siebie inaczej?
Może i tak.
Bo poza rozrywką, która jest ewidentna też dla mnie, prawda? I poza elementami muzycznymi, które mnie mogą zainteresować, zaintrygować i znaleźć w tej elektronice, no to mogę słuchać tej płyty i myśleć, no skoro jest to koncept album, to o czymś jest. To co ta historia ma mi dać, nie? Co ma mi opowiedzieć?
Znaczy generalnie ja myślę, że mało jest koncept albumów w chwili obecnej tworzonych i chcieliśmy pójść w tą stronę i lepiej nam się tworzy muzę, mając w głowie zarys danej historii.
Bardzo mało, to prawda. Mhm.
Tak jakoś organicznie to samo wychodzi.
Trochę komiksowo też myślicie, to tak mogę wam powiedzieć, nie? Tak popatrzyłem na to, to ty mówisz tutaj bardzo muzyczne pojęcie, że zmiana dynamiki i tak dalej, i tak dalej, ale wszystko jest obrazkiem. Elektronika zresztą pozwala na tworzenie obrazów bardzo szybko. I to jest dla mnie takie komiksowe. Ja muszę też dosyć szybko myśleć, przeskakiwać, być z wami, nie? W tej historii i widzieć inne barwy, inne kolory, już być w innym miejscu. I to też jest takie dla mnie bardzo współczesne, nowoczesne myślenie, nie? Oddawanie historii. I a propos historii, bo wcześniej pytałem już o jakieś wzorce, które mogłyby stanowić, czym jest wasz eksperyment, to teraz pytam o jakieś filmy, cokolwiek, opowiadanie historii przez jakiegoś reżysera to miało wpływ na to, jak to zostało tutaj ułożone i pokazane?
Tak szczerze? Chyba nie.
W moim przypadku nie, ale też chciałbym trochę wrócić do tego, co powiedział Bartek, że napisanie w ogóle tej historii i to, że my sobie wyobraziliśmy tą historię, tą planetę, te wszystkie sytuacje, które tam się wydarzyły, mi osobiście bardzo pomogły, a nawet zaryzykuję stwierdzenie, że były niezbędne do tego, żeby znaleźć te brzmienia i ten klimat utworów.
Mhm.
Czyli to nie tylko działa teraz na słuchacza, ale też na nas bardzo działało w momencie komponowania i nagrywania tych utworów.
To teraz powiem tak. Po części twierdzę, że sami sobie w pewien sposób chcieliście zaprzeczyć, ale na pewno odnaleźć jakąś inną formę muzyczną i tak dalej, i się bawić i ten. A jeśli chodzi o historię, to po prostu niezłe bagno. No.
Niezłe bagno.
Zrobiliście z nas po prostu niezłe bagno, skoro słuchamy tej muzyki.
Cieszę się, że mamy podejście też z dystansem, bo płyta też jest z pewnym dystansem, jeżeli chodzi o tą historię, o to uniwersum całe, które tworzymy, ale też dla nas jest świetnym punktem zaczepienia do tworzenia muzyki i do kontynuowania tej historii.
Tak, tak. Tak mogłoby się zakończyć nasze rozważanie, czym jest niezłe bagno, ale spytam naprawdę bardzo poważnie. Myślicie, że wrócicie albo czasami wracacie do normalnego jazzowego grania, normalnego w cudzysłowie oczywiście, do standardów jazzowych, do grania jazzowego, że będzie wam to kiedyś jeszcze potrzebne?
Potrzebne na pewno, tak.
Dla warsztatu?
Dla warsztatu, ale też dla przyjemności, bo to nie jest tak, że my tylko gramy taką muzykę.
Jednak? Nie, bo pomyślałem, że już się po prostu ukierunkowaliście i już, dobra, jazzu wystarczy.
Nie, będziemy poszukiwać. Muzyka to jest ciągły rozwój, poszukiwania, szczególnie jeśli chodzi o jazz, więc no, mam nadzieję, że nasza historia jeszcze będzie długa.
No, podstawa jazzowa zawsze wam pomoże znaleźć następne kierunki, to ja tak sobie myślę. Myślisz, że też ten jazz będzie ci potrzebny jednak, tak?
Tak, ja cały czas wracam.
To jest zabawa, to są przygody.
Nie, to jest poważna sprawa, poważna sprawa.
Poważna sprawa, wiem, wiedziałem, że tak powiesz.
To jest poważna sprawa.
No.
Oczywiście jakby wracam do tych jazzowych dinozaurów, nawiążę, i cały czas słucham takiej muzy i to nie jest tak, że powiedziałem, o, to już kiedyś było i na razie i tworzymy zupełnie coś innego, tylko to jest ciągłe powroty.
Mhm. To jest taka płyta, Tłusty Majonez, Niezłe bagno. I dzisiaj to bagno w takich pięknych wnętrzach, w których sobie teraz rozmawiamy, zagracie tutaj koncert, elektronika tutaj zabrzmi w pięknym pałacu. To inspirujące, to przeszkadzające? Jak teraz się odnosicie do sytuacji?
To na pewno ciekawe. Ja też
Oto Warszawskie Towarzystwo Muzyczne przyjmuje taką formę, jakby muzyka klasyczna nie przyjmowała eksperymentu. No zawsze tak powstawała. Okej, to jest ciekawe.
Ja się bardzo cieszę, że tu zagramy z taką muzyką, która na pierwszy rzut oka mogłaby się wydawać, że totalnie nie pasuje jedno do drugiego. Natomiast mamy bardzo świeże doświadczenia z grania na przykład w olsztyńskim kościele.
No proszę.
I też mieliśmy pewną obawę, jeżeli chodzi głównie o okiełznanie dźwięku. I zabrzmiało to super. Wczoraj graliśmy w Lublinie w kamienicy w mieszkaniu, a dzisiaj w pałacu.
A dzisiaj w pałacu.
I ja się bardzo się cieszę z tego, że gramy w tak różnych miejscach i w tak różnych klimatach.
Proszę, jak szybko wasza sztuka zagościła w pałacu. Ale wiesz, że będziesz musiał ciszej trochę grać, nie?
No zobaczymy, zobaczymy, no.
Bo słyszysz tutaj ten pogłos, tak?
Może pomoże ten pogłos, nie zaszkodzi.
No. Znajdziemy się na innej planecie, choć wydawałoby nam się, że znajdujemy się w przestrzeni, która jest przeszłością, prawda? Z jednej strony połączycie przeszłość z przyszłością, bo historia jest futurystyczna, a wnętrza są z przeszłości i zachwycamy się. No, DUX może was też jakoś pojąć, bo pojmuje muzykę eksperymentalną i przeróżną, to nigdy nie wiadomo. Dziękujemy za nagranie tego wywiadu. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy bardzo.
Ether Jazzu.